Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku nietypowa sprawa, a mianowicie pokażę Wam, jak w prosty sposób każdy z Was może przygotować kiełbasę na święta. A więc zaczynamy! A więc tak, wyroby kiełbasiane, które będziemy dzisiaj robić, będą składać się z 10 kg mięsa, może lekko ponad 10 kg, które już tutaj są przygotowane. Zaczynamy od wołowiny, której mamy 1,80 kg. Na drugim miejscu jest słonina, której mamy 1,30 kg. Tutaj mamy łopatkę z szynką, której jest 4,5 kg. I na końcu mamy schab, którego jest 2,80 kg. A więc z tego będziemy robić dzisiejszą kiełbasę. Jest to lekko ponad 10 kg i tutaj mamy przygotowane już produkty, które są nam potrzebne. A mianowicie jest to 15 płaskich łyżeczek soli peklowej lub 90 g, jak kto woli. Pieprz prawdziwy, mielony. Jest go 25 gram. Następnie mamy rozgniecione ziela angielskie 10 sztuk. Potem mamy 2,5 płaskie łyżki cukru. I na końcu mamy 7 rozgniecionych ząbków czosnku. Rozpoczynamy od tego, że musimy przygotować mięso do takich gabarytów, żeby zmieściło nam się bez problemu w maszynkę. A więc po kolei kroimy. Zaczynamy od wołowiny.
Kiedy mamy już przygotowane mięso, tu każdy indywidualnie musi do gabarytu swojej maszynki przygotować, do otworu, który będzie takie kawałki, które bez problemu będą przechodzić przez maszynkę. Można to też oczywiście robić maszynką ręczną, ale tutaj elektryczna jest dużo bardziej zalecana ze względu na czas. Będziemy do maszynki potrzebować dwóch oczek. Oczko mniejsze, to znaczy siatki o mniejszych oczkach i siatka o większych oczkach. Dlatego, że mięso lepszego gatunku, takiego jak schab lub wołowina, będziemy mielić oczkami grubszymi, żeby te kawałeczki potem w kiełbasie były takie, jakby to powiedzieć, zauważalne. Lepszy gatunek mięsa grubszą i gorszy gatunek, tak jak łopatka, co jest trochę tłusta, i słonina, siatką o mniejszych oczkach, aczkolwiek słoninę przepuścimy przez tego wielkości oczka dwa razy, żeby ona po prostu, bo ona ma się zrobić taką masą, która nam potem usztywni całą masę. A więc zaczynamy chyba od gorszego mięsa, czyli od łopatki. Tutaj jest już przygotowany dość duży garnek, do którego będę sobie wszystko wrzucał, aby potem bez problemu wymieszać całą masę. Także zaczynamy, montujemy nóż. Ja akurat się zaopatrzyłem sobie w nowy nóż, w nowe siatki, bo to dużo po prostu ułatwia, można też ostrzyć.
A więc tak przygotowaną masę, którą tutaj już widzieliście, jak wyglądało mielenie tego mięsa, jakiś oczek użyć. Więc teraz przechodzimy do etapu łączenia wszystkich składników z przyprawami, a więc tak zwanego wyrabiania mięsa, które powinno trwać od 15 do 20 minut. Będziemy mieszać masę, sukcesywnie dodając wszystkie składniki, to znaczy składniki, wszystkie przyprawy, które tutaj mamy przygotowane i w międzyczasie musimy do tej masy dolewać około 0,6 litra zimnej wody, aby ta masa nabrała takiej lepkości. Niektórzy twierdzą, że mięso trzeba wyrabiać do momentu, kiedy masa uzyskuje lepkość, nie zważając na czas. Ale ja już to przetestowałem nieraz, także to tak się pokrywa w tym przedziale czasowym między 15 a 20 minut. A więc nie pozostaje nam nic innego, jak zacząć wyrabiać mięso.
A więc tak, do nadziewania kiełbasy mamy taki oto przyrząd. Tutaj mamy już wyrobione mięso, tak jak mówiłem, po 15 minutach. Masa gęsta. Co jeszcze zapomniałem powiedzieć, nie bójcie się dodawać tej słoniny do tego mięsa. Może się wydawać, że to jest sporo, ale uwierzcie mi, ona się zgubi, a dzięki niej to ta kiełbasa będzie bardziej zwięzła i będzie po prostu skórka dużo lepiej z niej schodziła. Nakładamy teraz mięso w nadziewarkę. Tam jelita się już moczą, które wypadałoby tak około 20 minut przed nadziewaniem je namoczyć w wodzie. Są to jelita kupywane na metry. A więc cóż, nie pozostaje chyba nic innego, aż żeby nałożyć mięso w nadziewarkę i kontynuować naszą dzisiejszą pracę. Oczywiście proporcje przypraw, jak i gatunków mięsa to jest indywidualny temat. Tutaj nie sugerujcie się, że tak musi być. Każdy z nas może sobie według własnego gustu dobrać to. Trzeba było trochę zmodyfikować stanowisko pracy, bo nadziewarka do stołu nie podchodziła. Teraz tak, długość jelit. Długość jelit zazwyczaj już mamy wytyczoną. Oczywiście jak ktoś chce, może je sobie docinać na jaką tylko długość chce. Można napchać powiedzmy 15 cm, 20, skręcić, żeby zrobić takie pętka, wiecie, dzielone. My tutaj zajmujemy się dzisiaj przepisem prostym, więc nie będziemy nic kombinować, chociaż już takie rzeczy też przerabiałem. I po prostu jakie chcemy długość, to ma około 1,20 m, więc takie to będzie. I zaczynamy. Można też, jeśli jelita są czasami słabe, można olejem roślinnym, takim jadalnym, zwykłym olejem posmarować rurkę, chociaż te kupcze jelita to takie są zazwyczaj mocniejsze, ale no czasami się zdarza tak, że niestety, ale przy nakładaniu po prostu nam jelito pęknie. To jest też już kwestia trochę i wprawy, ale to I teraz tak, co z tym końcem? Bo tutaj też różne są opinie. Niektórzy zawiązują supełek, jeszcze na to jakiś nitkach słyszałem. Moim prostym zdaniem to jest tak, że nic tutaj nie trzeba robić. Po prostu ja sobie czasami tutaj akurat musimy trochę wypchać powietrza. O, widzicie, ładnie nam wyszło powietrze. Już tutaj widzę, mięso idzie. Więc po prostu skręcamy taki ogonek, przytrzymujemy, bo to chodzi tylko tak naprawdę o start kiełbasy. Wiadomo, tutaj jest dużo lepiej w dwie osoby, bo wtedy no sporo to ułatwia. No trochę za słabo ja akurat odpowietrzyłem. I już mamy. To jest po prostu najważniejsze, aby zacząć. I teraz sobie tak, jedną ręką kręcimy, a drugą ustalamy tak naprawdę sztywność tej kiełbasy, aby nie za mocno, bo nam pęknie jelito, ale też widzicie, tutaj prawą dłonią przytrzymuję, żeby sztywność, którą napychamy tam, żeby po prostu ta kiełbasa była w miarę możliwości zbita. Bo po prostu jak zrobimy to za lekko, to będzie taka bardzo miękka ta kiełbasa potem. Tak jak mówiłem, dwie osoby na pewno byłoby dużo łatwiej, bo ja tutaj trochę źle odpowietrzyłem pierwszą. I sobie ją już układamy, ona tak naprawdę sama nam się będzie też układać. I systematycznie lecimy sobie do przodu. Oczywiście tempo to wiecie, to jest też kwestia wprawy wszystko.
A więc tak jak widzicie, przygotować samemu 10 kg świątecznej kiełbasy nie jest to nic nadzwyczajnego, nic nie wiadomo jak trudnego. No i cóż, nam jeszcze pozostaje oczywiście uwędzenie tej kiełbasy. I zapraszam do moich dwóch odcinków z wędzenia kiełbasy, z wędzenia szynek. Tam jest wszystko pokazane, co, jak dokładnie postępować, jak wędzić, jakim drewnem. Wszystko jest w tych dwóch filmach. Tam będą linki i w opisie, tak samo w opisie filmu będzie też dokładny przepis na tą kiełbasę, a gdzieś na ekranie końcowym na pewno też ukaże Wam się dwa filmy, które jeden się odbywał w wędzarni murowanej, drugi film był w wędzarce z beczki, takiej najprostszej. To też jest moim zdaniem ciekawe, jak można sobie rozmaicić ten czas, który chcemy poświęcić na wyroby i potem na wędzenie. Także zapraszam do tych dwóch filmów, abyście się zapoznali z procedurami wędzenia. No i tak, minęło 3,5 godziny od momentu, kiedy skończyliśmy ją robić, do momentu, w którym znaleźliśmy się teraz. I tu mamy swój wyrób. Gotowy, można powiedzieć. Ach, nie omiewam spróbować, chociaż jeszcze nie zastygła, ale to jest właśnie ten efekt. Subskrybujcie kanał. Na razie. Cześć.